Cześć, witaj na kanale Szkoła Programowania COM. Dzisiaj pokażę Ci, jak można znaleźć folder Moje dokumenty na komputerze. Jak znaleźć ścieżkę do tego folderu, ponieważ ten folder różni się zależnie od tego, kto się zalogował. I można by było wpisać normalnie My Documents Path i tutaj podać ścieżkę do moich dokumentów, czyli C, dwukropek, users, wpisać nazwę użytkownika, który jest zalogowany i potem moje dokumenty, znaleźć ten folder, ale on będzie inny u każdego zalogowanego użytkownika, ponieważ folder Moje dokumenty znajduje się w ścieżce, znajduje się wewnątrz folderu domowego użytkownika i ten folder jest po prostu dla każdego użytkownika inny, więc jak chcemy znaleźć moje dokumenty, to musimy po prostu użyć mechanizmu wyszukiwania folderów systemowych, który jest zbudowany w .NET. W .NET mamy taką klasę Environment i Environment zawiera taką metodę statyczną getFolderPath. I ta tutaj folder path metoda przyjmuje parametr environment special folder, czyli po prostu trzeba podać taki enum. Zmniejszymy czcionkę, żeby się zmieściło na ekranie. OK. I mamy taki tutaj taki parametr environment special folder i teraz to jest taki enum, w którym możemy podawać różne po prostu foldery, do których chcemy się dostać. Jeśli tutaj mamy na początku common, to to będą foldery wspólne, publiczne, w public folderze, do których wszyscy użytkownicy na tym komputerze mają dostęp, ale jeśli zrobimy tutaj my z przodu, czyli mamy teraz my computer, my documents, my music, my pictures i my videos, czyli mamy dostęp do nazwy folderu użytkownika, czyli to w naszym przypadku będzie my documents. I teraz w ten sposób za pomocą polecenia get folder path i wskazaniu parametrem my documents możemy dostać ścieżkę moich dokumentów dla użytkownika, który jest teraz zalogowany. Więc jak komuś damy ten program skompilowany, damy mu plik exe, to on uruchamiając ten program u siebie dostanie jego dokumenty, a jak my go uruchamiamy, to będziemy mieli swój folder dokumenty. No i to by mniej więcej było to. Ja przygotowałem sobie taki tutaj plik. Ten komputer dokumenty, zrobiłem w nim folder szkoła programowania.com i dodałem tam plik dokument.txt. Jest to taki zwykły dokument, można sobie coś tam w niego wpisać, ABC, dowolny ciąg znaków, zwykły plik tekstowy. I teraz spróbujemy sobie ten plik odczytać.
Czyli mamy już ścieżkę do moje dokumenty, a teraz potrzebujemy ścieżkę do pliku. Czyli to sobie nazwiemy my docs folder, będzie krócej, i to nazwiemy file path, czyli ścieżka pliku i utworzymy sobie z myDocs folder szkoła programowania com i nazwa pliku dokument txt. Dobra. Trochę jeszcze zmniejszymy czcionki, dobra, żeby było widać. I teraz, czyli on teraz połączy nam moje dokumenty folder z podfolderem szkoła programowania com i z plikiem dokument txt. W efekcie dostaniemy pełną ścieżkę do tego pliku. No i robimy teraz tak. Odczytujemy sobie ten plik. Czyli zawartość pliku wynosi, od razu podpowiada, file content i ten file content sobie po prostu wypiszemy write line. Dobrze. No i to jest nasz program. I zobaczmy, czy to nam zadziała. I wyświetliliśmy zawartość pliku dokument txt, który znajduje się w moich dokumentach w podfolderze szkoła programowania com. W ten sposób można bardzo łatwo uzyskać dostęp do folderu Moje dokumenty. Jest tu też, są inne foldery, możemy się dostać do moich obrazów, moich filmów. W ten sposób bardzo łatwo możemy za każdym razem dostać się do folderów użytkownika, nie wiedząc, jak użytkownik się nazywa. To jest wszystko, jeśli chodzi o sięganie do folderu Moje dokumenty. Zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału Szkoła Programowania.com, żebyś codziennie, systematycznie oglądał filmy, żebyś regularnie miał kontakt z wiedzą programistyczną, bo pamiętaj, że programowanie jest nauką rzemieślniczą i wymaga systematyczności. Nie musisz się uczyć dużo, wystarczy 5-10 minut dziennie. Czasami kawałek takiego filmu wystarczy, żeby naprawdę gdzieś utrwalić sobie coś, żeby obcować. To jest jak z językiem obcym, jak się uczymy, że musimy cały czas regularnie, codziennie po 5-10 minut się go uczyć. Także zachęcam Cię. Jak masz jakieś wątpliwości, to zadaj pytanie pod tym filmem, podziel się swoimi uwagami, napisz, z czym masz problemy, czego nie rozumiesz, ja wtedy taki film chętnie przygotuję. Jeśli chodzi o moje dokumenty, to tyle na dzisiaj. Dzięki, pozdrawiam, cześć.